Taka prośba. Zróbcie sobie dzisiaj takie badanie. Ile osób napotkanych do was się uśmiechnie, a ile będzie takich serioznych? Obawiam się, że więcej będzie tych takich smutnych. A teraz poziom level wyżej. Do ilu osób się dzisiaj uśmiechniesz, a nie zrobisz mu:
Ja, dzień dobry, dzień dobry, to się dopiero okaże, czy dobry.
I o to chodzi, ponieważ jedynie Pan Bóg ma prawo uszlachetniać ludzi krzyżem. To jest wielka tajemnica, tego nie wytłumaczę, tego teraz nie będę omawiał. Jest to głębokie, nie jest to łatwe, jest to prawdziwe i to się dzieje. Natomiast ty, mój drogi, ty, moja droga, możesz dzisiaj odebrać ludziom smutek, a dać po prostu najzwyczajniej, najprościej, najbardziej naturalniej na świecie dobry, serdeczny, niewymuszony uśmiech. Nie każdy ma taką twarz jak Salma Hayek albo Brad Pitt, czy tam Antonio Banderas. Ale każdy, każdy każdziusieńki, każda każdziusieńka może się serdecznie do kogoś uśmiechnąć. I co? Da się? Wierzę, że potrafisz. Szalom!